Cześć, nadal zachwycamy Cię naszymi aktualizacjami. Chcę od razu podziękować za polubienia i komentarze pod aktualizacją wideo, jak Artur. Motywują nas do jeszcze cięższej pracy, więc dzisiaj opowiem o nowej funkcji dostępnej jako profesjonalista w sekcji Importuj projekty, czyli import z pobranego programu. Myślę, że wielu z Was zna program do pobierania symulacji. A tym, którzy nie wiedzą, powiem krótko. Pobrane, to jest program symulacyjny dla ciebie od amerykańskiej firmy. Problem jest rozwiązany. Służy zarówno do modelowania budynków, jak i do tworzenia projektów wnętrz czy to modelowania mebli. Program umożliwia tworzenie i edycję dwu- i trójwymiarowych modeli przy użyciu opatentowanej metody Ocean Pol, która pozwala na wytłaczanie lub wytłaczanie dowolnej płaskiej powierzchni w trójwymiarowe kształty. Dla programu SKH opracowano uproszczony zestaw narzędzi oraz przejrzysty skrypt dialogu z użytkownikiem. Główną zaletą pozostaje możliwość importu modelu Z, pobrany do takich programów jak 3D Max, Archicad, a od teraz także do naszego konstruktora w Euro. Wiesz już, że do konstruktora można zaimportować pliki z takich. Takich programów jak Globand, Wooldy Astra 3D oraz podstawki z meblami. Niestety ten ostatni program należy do firmy kraju Agresora, a my jako świadomy zespół ukraiński chcemy uniknąć spożywania ich produktów. Zwłaszcza, że istnieją takie fajne alternatywne opcje jak program. Pobrałem go i teraz pokażę, jak łatwo z nim pracować. Aby zrozumieć i poczuć wszystkie zalety, zrozummy jak działa program. Pobrane na prawdziwym przykładzie mam taki projekt kuchni weźmy tę małą szafkę kuchenną do analizy. Dla wygody tworzę z nim osobny projekt i wyłączam widoczność drzwi. Do pracy z pobranymi meblami używamy wtyczki, a przede wszystkim musimy pobrać plik z szablonami obróbki. Przejdź do konstruktora w euro i przejdź do zakładki Importuj projekty. W odpowiednim oknie kliknij element Pobierz plik szablonów przetwarzania. Po zapisaniu plików na naszym komputerze pobieramy je do downloadera. Aby to zrobić, kliknij ikonę ustawień na panelu wtyczki, a w S znajdź zakładkę Importuj i Eksportuj ustawienia i kliknij przycisk Importuj. Zaznacz nasz plik z aktywnymi szablonami pole wyboru Importuj wszystkie ustawienia i kliknij przycisk Importuj. Teraz możemy wybrać, które komponenty chcemy zaimportować. Po zaznaczeniu niezbędnych komponentów możemy zamknąć to okno i przejść do umieszczenia dodatku. Kliknij odpowiednią ikonę, wybiorę kolor konformacji do połączenia części ciała. Następnie musisz trzykrotnie kliknąć żądany szczegół. Linie przerywane pokazują możliwe lokalizacje środka konserwującego. Możemy przesunąć kursor w żądane miejsce i dodać konformację, klikając linię lub przytrzymując klawisz PIN, a następnie kontur matki zostanie dodany po obu stronach części. A jeśli naciśniesz klawisz BATCH CTRL, środek konserwujący zostanie dodany po obu stronach części, a także po drugiej stronie. Działa również z innymi akcesoriami. Na przykład potrzebuję półek, uchwytów. Wybieram z listy trzy razy, klikam na detal i trzymając wciśnięte klawisze przywam i steruję klikiem odpowiednie miejsce. Równie łatwo możemy naprawić nasze dane. Kliknij ikonę Dodaj krawędź. Wybierz z listy wymaganą grubość krawędzi. Zaznacz wszystkie niezbędne szczegóły i kliknij przycisk Dodaj. Wszystko jest bardzo szybkie i proste. Ponadto, dzięki dynamicznym modelom, możesz łatwo zademonstrować, jak konstrukcja wygląda w środku. Wcześniej łączyłem elementy szafki w komponenty i za pomocą funkcji komponenty dynamiczne ustawiałem animację szafki tak, że po kliknięciu na nią narzędziem interakcji drzwi się otwierają. Teraz możemy zobaczyć wszystkie nasze półki. Prosta animacja, za pomocą której możesz zaprezentować klientowi swój projekt. Oprócz bezpośrednich szablonów Paintera możesz korzystać z wielu różnych wtyczek i modeli trendów, co znacznie przyspieszy Twoją pracę. Na przykład musisz dodać urządzenia do projektu kuchni. Klikamy w ikonę trójki, gdzie w pasku wyszukiwania możemy określić rodzaj sprzętu, na przykład lodówkę i pewna firma, na przykład sprzęt Bosch. Dzięki temu, za pośrednictwem biblioteki, można przeszukiwać wiele różnych środowisk obiektów. Jeśli chodzi o wtyczki, na przykład za pomocą wtyczki Miraille można tworzyć fotorealistyczne rendery animacji i panoram, co zmniejsza liczbę etapów pracy między konstruktorem a projektantem. Klik projektu projektowego wykonany w pobraniu można przesłać do projektanta, który zrenderuje wizualizację ze światłem i otoczeniem w tym samym programie za pomocą wtyczki Miraille. Teraz nie musisz przerysowywać całej struktury mebli. Ale to nie wszystko. Klientom często trudno jest sobie wyobrazić, jak meble będą prezentować się na żywo w ich pokoju. Taki czas ma również rozwiązanie tego problemu. Funkcja i oprawa graficzna przy pomocy rozszerzonej rzeczywistości pozwala na zademonstrowanie klientowi wymodelowanego produktu w skali 1 do 1. Wystarczy kliknąć na odpowiednią ikonkę w programie wersję, pobrać na tablet lub telefon, nakierować aparat na miejsce, w którym ma stanąć mebel, a gotowy obiekt ustawić tak, jak potrzebujemy. Wydaje się, że jest już wystarczająco dużo zalet, aby zacząć projektować własne meble w szałasach. Dostępna jest bezpłatna wersja aplikacji dla tych, którzy chcą ją wypróbować. Ma oczywiście mniej opcji, ale i tak będziesz mógł docenić wygodę i szybkość pracy w nim. Nawiasem mówiąc, pobrałem go z oficjalnego kanału YouTube. Jest wiele lekcji na temat pracy z programem i wszystko to jest bezpłatnie dostępne. Stworzyliśmy piękną szafkę kuchenną, sprawdziliśmy, jak będzie wyglądać w naszym wnętrzu, i jesteśmy gotowi do przekształcenia projektu w projekt artystyczny. Zanim zaimportuję nasz plik Dixie, pozwólcie, że opowiem o niektórych funkcjach. Wtyczka ambientowa, której używamy do pracy z meblami, nie pozwala nam pracować z frezowaniem czołowym i cięciem końcówki pod kątem. Istnieje również szereg ograniczeń, które należy wziąć pod uwagę podczas importowania pliku. Krzywe muszą być budowane z dużej liczby segmentów, aby nie były budowane z zestawem przybliżonych, wolnych segmentów. Nazwa materiału lub warstwy wykończeniowej musi zawierać nie więcej niż 26 znaków, a różne krawędzie o tej samej grubości zamieniane są w jeden dekor. Aby zaimportować nasz projekt do konstruktora, wystarczy rozłożyć części i zapisać nasz model w formacie binarnym. Jak widać, mój model ma część, która ma ścięte pod kątem zakończenie, które nie jest podparte przez kopertę. Dlatego, aby zademonstrować poprawny import pliku, usuwam go. Usuwam również biury, aby nie przeszkadzały w numerowaniu naszych części. Klikając na ikonę Wstaw etykiety, części zostaną ponumerowane automatycznie. Zwracam uwagę, że na tym etapie ważne jest, aby żaden szczegół nie został wyróżniony. Widzimy, że ich numery i kierunki tekstur są wyświetlane na częściach, które w razie potrzeby można zmienić. Klikając ikonę Obróć etykietę. Możemy również zmienić tył i przód. Nazwa części jest wyświetlana tylko w postaci liczby znaków, ale po załadowaniu do projektanta nazwa wszystkich części zostanie zmieniona poprawnie. Teraz klikamy odpowiednią ikonę układu części i widzimy, że program automatycznie wykonał układ. Aby zapisać nasz plik w formacie akcji, kliknij plik eksportu do miejsca, w którym znajduje się model i ustaw format plików. Na jednej z lekcji na temat konstruktora w Euro wyjaśniłem szczegółowo, jak pracować z importem projektów. Możesz obejrzeć wideo tutaj. Na karcie importuj zapisany plik kliknij przycisk Konwertuj plik. W odpowiednim oknie wybierz nasz plik i pobierz potrzebny układ. Projektant uprzedza, że po przekonwertowaniu pliku należy przed złożeniem zamówienia sprawdzić poprawność transferu danych. Należy również pamiętać, że podczas importowania części początkowe wiercenie o średnicy 5 mm importowanym wideo zostanie wykonane przy średnicy 4,5 mm, a oto nasz podział. Z łatwością dodamy potrzebne materiały, zmodyfikujemy szczegóły. Od pomysłu do zamówienia dzielicie teraz tylko kilka kliknięć. Wszystko dzięki funkcjonalności importu projektów. Pobrano dziadek Euro. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli podoba Ci się nasza aktualizacja, koniecznie ją polubisz. Napisz w komentarzach. Wypróbowaliśmy już naszą zaktualizowaną funkcjonalność i czy planujesz rozpocząć projektowanie mebli w programie? Pobrałeś? Subskrybuj nasz kanał YouTube, aby nie przegapić aktualizacji, ponieważ czeka na Ciebie jeszcze więcej fajnych funkcji i usług. Do zobaczenia w kolejnym filmie.